Jaki jest cel leczenia skoliozy idiopatycznej? W poprzednich odcinkach rozmawialiśmy o tym, jakie mogą być konsekwencje nieleczenia skoliozy lub sytuacji, gdy leczenie to jest niewłaściwe lub późno wprowadzone. Przede wszystkim będzie to progresja skrzywienia, co może prowadzić do pogorszenia estetyki sylwetki, dolegliwości bólowych, obniżenia wydolności fizycznej, pogorszenia jakości życia, czy wreszcie może to wymagać włączenia bardziej agresywnych form leczenia, leczenia gorsetowego i leczenia operacyjnego. Jakie zatem są cele leczenia skoliozy idiopatycznej? Zgodnie z wytycznymi towarzystw naukowych zajmujących się skoliozą idiopatyczną, jak np. SOSORT czy SRS, głównym celem leczenia skoliozy jest zatrzymanie jej progresji. Co to jednak znaczy zatrzymać progresję skoliozy idiopatycznej? Zazwyczaj przyjmuje się, że skolioza nie progresuje, jeżeli na dwóch kolejnych zdjęciach rentgenowskich, wykonanych co najmniej 6 miesięcy jedno po drugim, zwiększenie wartości kąta Cobba nie przekracza 5-6 stopni. Ja jednak patrzę na to nieco inaczej. Otóż uważam, że celem leczenia powinno być zatrzymanie skoliozy tak, aby jej wielkość nie przekroczyła około 25-30 stopni. Dlaczego? Ponieważ będzie to oznaczało brak konieczności włączenia leczenia gorsetowego oraz z całą pewnością leczenia operacyjnego. Ponadto umożliwi to znaczną poprawę sylwetki, brak dolegliwości bólowych oraz ograniczeń funkcjonalnych. Kolejnym, często wskazywanym nawet jako najważniejszym celem leczenia jest poprawa estetyki, ponieważ to ona w dużej mierze odpowiada za jakość życia czy samoocenę dziecka. Inne, równie ważne szczególnie w przypadku dużych skolioz cele, to zapobieganie lub leczenie dolegliwości bólowych grzbietu oraz profilaktyka lub leczenie dysfunkcji układu oddechowego. Zapraszam Was na kolejny odcinek mojej serii, podczas którego porozmawiamy o tym, jak leczyć skoliozę idiopatyczną. Do zobaczenia.